Siema, jestem Slasher, dzisiaj ze mną Łukasz.
Tutaj, tutaj.
Dzisiaj unboxing figurki Fortnite'a. To jest Fortnite Domez i to jest figurka typu Stickers, Series 1.
Stikes.
Czyli po prostu takie coś jak też Zendgame.
Dobra, przejdźmy do unboxingu. Ogólnie jakie można postacie trafić? Tutaj pokażę. Carbrit, elitarna agentka, Omega.
Kruk.
O nie.
Ale nie, bo tam były opakowania różne z kolorami i w zależności jaki jest kolor, taka jest figurka.
A, no dobra, dobra, dobra. Dobra. Dobra, sprawdźmy, czy rzeczywistość... Tak, jest czarny rycerz. Jest czarny rycerz, tak.
Tak? Niemożliwe.
Nie no, żartuję, nie ma.
<gasps> Ulu zarąbisty.
Ole kozacki.
Dobra, jak i co możesz powiedzieć o tym?
Zarąbisty.
Ja myślę, że warto było, bo naprawdę figurka jest dobrze wykonana. Tego się chyba nie da otworzyć, a nawet nie warto chyba otwierać, bo to jest taka statuetka, żeby sobie postawić.
Mówiłem, że tak będzie.
Gratuluję, tak. Łukasz akurat jest po szkole, także ja też no.
No.
Łukasz proszony na podium.
To nie ja, to nie ja.
Jesteś proszony.
Dobra, figurka fajna, dziękujemy za oglądanie.
Za oglądanie.
Trzymajcie się. Bardzo dobre szczegóły. Moim zdaniem udany zakup.
Myślę, że tak, no. Tym bardziej, że było wiadomo, co się trafi, to co chcesz, no to masz, można powiedzieć.
Tak. Znaczy było, mówiłem, 99,9%, dobra.
No to będziemy się żegnać.